Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będą pieczarki w roli głównej. Zobaczcie, mam tutaj pieczarki. One są jeszcze nieumyte, nieobczyszczone i Wam dzisiaj pokażę fajny sposób, jak to zrobić, żeby pieczarki były idealnie czyste. Ale te pieczarki to nie są pieczarki, które będę smażył, tylko będę obgotowywał, bo to będzie zakąska czy zagryzka. Po prostu dodatek do wszystkich potraw. A więc dobra, zaczynamy od umycia pieczarek. Zobaczcie. Wsypuję do większej miski kilo 200 tutaj tych pieczarek jest. Zasypuję mąką. Mąka idealnie wyczyści pieczarki. Coś takiego, zobaczcie. I wlewam zimną wodę. I myjemy. Pieczarki będą idealnie wyczyszczone. Dotąd myjemy, aż stwierdzimy, że są czyste. I oczywiście za chwileczkę pod bieżącą wodę, żeby obmyć dobrze z mąki. Bielutkie pieczarki, prawie jak śnieg. Tak się pięknie odmyły. Wrzucam teraz na wrzątek. Do pieczarek wrzucamy łyżkę soli. Taką płaską, czubatą łyżkę. Mieszam i będę gotował je około 4 minut. Pieczarki wyjmujemy sitkiem i przekładamy z powrotem do dużej miski. Wkroję 3 cebule, dwie czerwone, jedną białą. Będę kroił w piórka. Starajmy się cebulę pokroić bardzo cienko. Teraz garść czosnku. I przekładam czosnek również do pieczarek. Całą taką garść. Teraz wetrę dwie marchewki. Będę ścierał je na grubych oczkach. Gotowe. Pokroję jedną papryczkę chili dla ostrości. Razem z pestkami. Papryczka również jest posiekana. I teraz tak. 2 łyżki brązowego cukru.
100 ml oleju rzepakowego, 50 ml octu spirytusowego 10%. I świeżo roztarty czarny pieprz. Solić już nie będę, bo gotowałem w osolonej wodzie. I dokładnie mieszamy wszystko. I nie dolewamy żadnego płynu, nic nie dodajemy. Wkładamy do słoika. Zakręcam i zostawiam na 24 godziny, minimum na 24 godziny. I pieczarki będą idealne, zobaczcie. Zagryzka idealna. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego.